Pokaż swój niepowtarzalny styl. Miej styl supermodny, supermodny, masz styl supermodny, supermodny.
Cześć, witam Was serdecznie w moim filmie życzeniowym, dlatego że dzisiaj przychodzę do Was z życzeniami bożonarodzeniowymi. I życzę Wam, słuchajcie, wszystkiego dobrego, zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. Róbcie to, na co macie ochotę. Leniuchujcie, oglądajcie telewizję, bo my na to z Rudzielcem mega czekamy właśnie, jak się tylko walniemy przed telewizorem i będziemy się obżerać, bo kiedy jeść, jak nie teraz. Ale spędzajcie miło czas z rodziną, się spotkajcie, życzcie sobie wszystkiego dobrego. Albo spędzajcie czas aktywnie, jeździcie na nartach, róbcie po prostu to, na co macie ochotę, dlatego że święta są właśnie po to, żeby wypoczywać, ale żeby spędzać czas tak, jak mamy na to ochotę. Także życzę Wam wszystkiego, ale to wszystkiego dobrego. No i w tym roku nie mam dla Was żadnego takiego rzeczowego prezentu, natomiast jeżeli chodzi o prezent, to mam prezent od Radzki dla potrzebujących dzieci, dlatego że chciałabym wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W tym roku Wielka Orkiestra zbiera na dwa pieniążki na dwa cele, na wsparcie oczywiście szpitali noworodków oraz na godne starzenie się seniorów. Także chciałabym wesprzeć oba te cele i dzisiaj rusza aukcja, aukcja WOŚP, Radzka i WOŚP, na której będziecie mogli wylicytować nagrodę Dzień z Radzką. Także ja Wam daję tak naprawdę siebie. Ja jestem w stanie przyjechać do każdej osoby, do każdego miejsca w naszym pięknym kraju, w Polsce. Także tutaj licytujący są trochę ograniczeni miejscowo, dlatego że ja mogę dojechać w Polsce do każdego miejsca, jak mówię, do mniejszego miasta, do większego, gdzieś na pole, w góry, wszędzie. Oczywiście rudzielca dostajecie w pakiecie, dlatego że ja się nigdzie nie ruszam sama, tylko zabieram go ze sobą. Przyjeżdżamy i dla osoby, która wylicytuje tą aukcję, wygra tą aukcję, spędzam z tą osobą, z tymi osobami cały dzień. I teraz mogę przejrzeć Waszą szafę, możemy iść na zakupy, mogę doradzić, służę tutaj modową radą, całą moją wiedzą. Mogę Was pomalować, wizażową radą również. Mogę przeprowadzić szkolenie dla Waszych pracowników, jak się ubierać, poopowiadać o modzie, o dress codzie. Mogę naprawdę tutaj cały dzień służyć swoją wiedzą i tak jak powiedziałam, swoją dobrą radą. A możemy również iść na zakupy, iść na kawę, iść do kina i po prostu spędzić bardzo miło czas. Także tutaj możemy robić naprawdę to, na co macie ochotę. Cały dzień będę do Waszej dyspozycji. Do tego, do dnia ze mną, do dnia z Radzką dokładam jeszcze gościnne wystąpienie w moim filmie. Także tak naprawdę licytujecie dwie rzeczy. Dzień z Radzką plus gościnny występ. Oczywiście, jeżeli osoba, która wygra aukcję, będzie miała na to ochotę, to zapraszam, nakręcimy razem strój dnia, porozmawiamy o tym, co ta osoba robi. Ta osoba może również pokazać swoje wyroby, swoją pracę, coś, na co po prostu będzie miała ochotę. Także tutaj licytujecie Dzień z Radzką plus gościnny występ, gościnne minuty u mnie na mojej radzkowej antenie. Także mam nadzieję, że będziecie licytować i że razem będziemy mogli wesprzeć ten szczytny cel, czyli zasilić pieniążkami Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, pomóc potrzebującym noworodkom albo pomóc seniorom, bo to jest też bardzo ważna część naszego społeczeństwa. Także życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego i co? Mam nadzieję, że będziecie licytować, mam nadzieję, że będziecie miło spędzać czas święta. Do zobaczenia w moim następnym filmie już po świętach. Pozdrawiam Was serdecznie, Radzka.